W dzisiejszym odcinku będę rywalizować z Szymonem o to, kto kupi lepszą ozdobę świąteczną. Ale są utrudnienia, bo ozdoba może maksymalnie kosztować 30 zł i musimy ją znaleźć w ciągu 15 minut. O tym, kto wygra, będą decydować widzowie z Instagrama. Lecimy, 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 lecimy.
Niestety musi być to rzecz, którą można kupić, a tego chyba za bardzo nie można.
Idziemy najpierw do Home and You, bo jest tutaj koło CCC, więc jest blisko w miarę od tych schodów, a Homla jest bardzo daleko, więc zobaczmy, czy tam coś znajdziemy. Mamy tylko 15 minut w tym challenge'u, ale nie kupujemy tego przynajmniej, więc nie trzeba stać w kolejce.
Chyba to było gdzieś tu. Mam ograniczony mocno czas. Lecę.
Dobra widzowie, Home and You jest dosłownie tutaj. Patrzcie. Tutaj. Problem jest taki, że te Home and You jest strasznie małe.
Idę do Homla.
Widzowie, znalazłem takie świeczki, imitacja szyszki. To może być spoko, więc zrobiłem zdjęcie. Ten plus jest taki, że możemy zrobić zdjęcie i nie trzeba już się wracać i szukamy czegoś jeszcze w tym sklepie, ale tu chyba dział świąteczny jest taki malutki totalnie.
A, jeszcze zapomniałem, że to musi być do 30 zł. Ta rzecz, którą zrobię zdjęcie.
I to jest chyba świąteczna ozdoba, bo tutaj są takie właśnie świąteczne ozdoby. Ładny konik, widzowie, ale za 35 zł.
Na razie zobaczyłem to, ale to jest dużo droższe.
Nawet, widzowie, coś takiego kosztuje 35 zł. No ja nie wierzę.
Ogólnie tam nie było nic ciekawego i idę do Half Price.
Dobra, jeżeli nic w Homli nie znajdę, bo to jest jedyny sklep, w którym uważam, że coś fajnego może być i do którego mam jeszcze w miarę blisko, to chyba tą świeczkę wezmę. Za ile ona kosztowała? 20 zł? Nie pamiętam.
Odbiegłem trochę i idę do Half Price.
Pozdrawiam Avenidę.
Jestem i zaczynam szukać czegoś fajnego.
Widzowie, 10 minut mi zostało. A i tam na końcu jest chyba Half Price. Nie wiem kompletnie, co jest w Half Price, ale może jakieś świąteczne ozdoby są.
Chyba znalazłem tą rzecz. Kosztuje.
A wy, jeżeli chcecie więcej takich odcinków, to pamiętajcie o łapce w górę. Podajcie też na odcinek, gdzie to kupowaliśmy prezenty na Mikołajki za 10 zł, również z Szymonem, więc fajnie. O, a przy okazji już jestem koło Half Price. Dobra, zupełnym przypadkiem Homle znalazłem i tu widzę, że jest dużo świątecznych rzeczy.
Kosztuje równo 30 zł i na tym chyba skończę. Robię zdjęcie.
Dobra widzowie, w Homli ceny jak z kosmosu. <laughs> Lecimy teraz do Half Price'a jeszcze na koniec, ale chyba mi zostało niecałe 8 minut, więc Chyba, albo już nawet 7, albo 6. Więc chyba stanie i tak finalnie na tej świeczce.
Dobra, ja widzowie wracam i pójdę teraz inną stroną wrócę i jak będzie coś jeszcze ciekawego, mam 6 minut, to kupię. Oczywiście zrobię zdjęcie.
Jesteśmy. Patrzcie, jakie to kozackie. No, ale i tak bym sobie tego nie kupił.
Jestem pod sklepem Now Nu Now i tam jest chyba typowo świąteczny, więc się zajrzę tam.
Dobra, szczerze, koniec z tym. Lecę z tą świeczką. Mam już tak dosyć tego, a zostało mi tylko 5 minut. Muszę jeszcze dojść na drugi koniec Avenidy, galerii i potem jeszcze schodami w dół. No, myślę, że ta świeczka ma prawo wygrać, a tutaj w tym odcinku, w tym challenge'u zadecydują widzowie z Instagrama w ankiecie, więc jeżeli też chcesz decydować w kolejnych odcinkach o losach gry, no to o losach tak naprawdę kto wygra, no to wpadaj na Insta. Nazywam się jado.youtube. Wszystko z małej. Także widzowie, ja robię ankietę i potem w domu już sprawdzimy, kto wygrał, kto miał większą ilość głosów, tak? Okej, Szymon mi już wysłał zdjęcie, więc to tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał.
Widzimy się po 22 godzinach. Jak widzicie, mydelniczka wygrała, ma 67% głosów, a świeczka 33% głosów. Dziękuję wszystkim, którzy zagłosowali w mojej ankiecie, którzy są na moim Instagramie aktywni. Dziękuję też wszystkim, którzy zagłosowali na moją świeczkę. Wierzę w Was, że się uda następnym razem.
Jeżeli chcecie więcej challenge, bo jak wiecie, już ostatnio nie nagrywam ich, to subskrybujcie kanał. To tyle na dzisiaj. Nara.
Pa.
Nara.
Widzowie, mam dla Was niezwykłą informację. Od 2 grudnia na kanale Jado rozpoczynamy sezon świąteczny i co 2 dni będą tam świąteczne filmy. A w pozostałe dni, kiedy na kanale Jado nie będzie filmów, filmy będą na moich pozostałych kanałach Klockowe Jado oraz Jado Gamer. Zachęcam bardzo serdecznie do zasubskrybowania wszystkich kanałów, a to wszystko trwa do 24 grudnia, czyli do Wigilii.